Czy zastanawiałeś się kiedyś, jak to jest, że rozmawiasz z dziewczyną, jesteś z nią na jakiejś imprezie, rozmawiacie, wszystko jest fajnie, wszystko super, nagle wpada jej koleżanka i ją zabiera. To jest bardzo proste, jak się to rozumie, bo jest różnica między pierwsze, to co ludzie mówią, że jest podrywem, dwa, to co naprawdę jest podrywem. Podryw, nie wiem czy wiesz, ma charakter seksualny. Jest po to, żebyś zabrał kobietę do łóżka. No wiem, szok, szok, niedowierzanie, ale po to on jest. Jest różnica między tym, kiedy fajnie wam się gada, chcesz być zabawny, romantyczny, opowiesz jakieś historie. A jest różnica między tym, kiedy jesteś w stanie odpalić gadzi mózg, kiedy jesteś w stanie sprawić, że ona czuje prawdziwe, autentyczne pożądanie i przechodzi ten punkt, w którym to pożądanie jest tak wielkie, że musi oddać się tobie tu i teraz. I nie osiągniesz tego drugiego wyłącznie bazując na tym pierwszym. Dlatego jak chcesz rozumieć, jak naprawdę działają kobiety, bo one wiedzą, że jeżeli ona się odpali i przejdzie na ten gadzi mózg, to odda ci się tu i teraz. I nie musisz być bogaty, nie musisz mieć samochodu, nie musisz być przystojny nawet. Nie musisz być. Bo standardy to jest coś, co się opowiada koleżankom i kolegom na imprezie, robiąc się nie wiadomo kogo. Ale prawda o nas, ludziach, jest taka, że jeżeli jest ten moment, jeżeli jest podniecenie, jest ta energia, to naprawdę wali kogo, kto ma jakie metki na ciuchach, czy ktoś jest czwórką, piątką, szóstką, dziewiątką czy dziesiątką. Jeżeli jesteś w stanie obudzić w kobiecie to autentyczne pożądanie, będąc mężczyzną i działając jak mężczyzna, to będziesz w szoku, do czego kobiety są zdolne, które naprawdę pragną mężczyzny. Jak ty chcesz być tym mężczyzną, to link jest poniżej. Wejdź w niego, wpisz Google. Zapraszam, ucz się. Będą efekty, które cię wyrwą z kapci.